Siemanko, z tej strony Meszek i zagramy Silent Hunter 4 Wolves of Pacific. W poprzednim odcinku znaleźliśmy desantowce, jak i lotniskowce. A teraz znalazłem to było na samym końcu, a to było na samym początku. Piękne dwa lotniskowce. Takao i Hiryu i Hyao. Zobaczmy, czy jest lecę w ogóle takiego miasta w ogóle na Japonii, bo to też są nawiązanie też miast. Ale raczej go nie znajdę. Wiem, że Takao to będzie chyba... Tak, myślę, że Takao to może być... Wiem, że to istnieje taka coś Fuso i faktycznie to istnieje. Od japońskiego pancernika, ale teraz się skupię bardziej na tym, co teraz się dzieje. Czyli na naszych okrętach. Tu nie muszę zbytnio się podkradać.
Yes, sir.
A goń!
Man the deck gun. Yes, sir.
Dobrze.
Yes, sir.
Wykonać zlot.
Hard to starboard.
Walić mu tam po pokładzie. Nie będę marnował torped na takie okręty, ludzie. Po prostu one są chyba niewytrzymałe, te rąbańce. Trzeba patrzeć w tym momencie, te okręty w tym momencie te okręty mają dość.
Yes, sir. Edward third.
Nie chcę też się za bardzo nich zbliżyć. Bo to trzeba patrzeć w tym momencie, te okręty mają dość. No one wiele wytrzymują, dobra, dałem na piątce, bo to inaczej to nie da rady. Inaczej to trzeba współczynnik celności będzie spadał. No to jest taki ekspres właśnie, to są te największe desantowce. Największe okręty handlowe. One są jeszcze większe. Czyli zobaczę, jak to się nazywa w wersji tutaj. Duży, przestraszowy pasażer Cruiser. No bo liniowiec, tak. Bo cruiser w języku angielskim oznacza też jaki krążownik, jak i liniowiec. Cruiser. I teraz tak obróci, że nie będziemy mogli w ogóle do niego strzelać.
To jest dość ciemna ta noc jest niestety. Później się tamtym zajmiemy. Ale co wy zrobili? Jak kurna do was podpłynął taki właśnie okręt podwodny. Żadnych szans. Liczę się, że się amunicja skończy. Albo będzie chybiał. No, na szczęście oni trafiają na blisko. Dobra, dostał w tyłek. Przepraszam, panie, w tym momencie on się zaczyna przechylać, tak? Bo to prosił dokręcił. Maszyna dalej się kręci, to jest jednoślubowy. No jest ciężko dać statek pod kątem. Jest bardzo ciężko atakować taki statek pod różnym kątem. A my ciągle ten kąt poprawiamy. Dlatego dałem pół naprzód. O, dobra.
Yes, sir.
Jedyneczkę poproszę.
Ahead 1/3.
Jego będzie łatwiej zniszczyć, bo on jest profilowo ustawiony na nas. No i eksplodował. To będzie, że to miniaturę zrobię. To jest bardzo ładne. No i proszę bardzo. I jeszcze na dno. I za swój brat też pójdzie na dno. To nie. A to mam glicze graficzne, są glicze graficzne, jakbym to nie wiedział. Pieczone punkty to są glicze graficzne. Ale naprawdę to jest... To walimy praktycznie z 80, powiedzmy 72-metrowego ciała. To przeczytałem ile tam jest cali. Zobaczyłem sobie właśnie. To jest około 70-90 metrowe działo. Czyli gdzieś pomiędzy 80, 70 a 80. Później jest 5 calowie, jest praktycznie 100 metrowe do 90 metrowe. Gdzie my właśnie mamy chyba 100 metrowe. Bezpośrednio z tych okrętów powiedzmy typu... Tu mamy lepsze pole do strzału. No, zaczyna się kątować. Lewo. Wyginać okręt lewo. Chłop zaczyna dokonać manewru. Musimy się na niego ustawić. Oj, chyba zaczął się chłopka przechylać na dziób. To co widzę po kącie przechylenia.
Zero. Dostał w ten. Dostał w burtę. Dobra, chyba zaczyna chrabiać wody, mi się wydaje. Właśnie o tym mówię. No właśnie, tu zaczyna już woda, zaczyna już chybiać. Że ja już muszę przejąć już kontener. Sposobem strzelania z działa, bo to już jest ten moment. A, trochę dalej. To chyba wali już przeciw ceny, więc to już jest naprawdę... Dobra, jeszcze jeden strzał. A niestety teraz trzeba uważać już mu po dupie. To nie jest takie proste. Zacząłem się o to skupiać. Strzela. Bo to jest tak zwany kąt opadania pocisku. I właśnie teraz się odsłonił. Pięknie się odsłonił chłop. I walimy mu po drugiej burcie. I kolejny nawalamy kolejnymi pociskami. Jakby co to teraz tutaj widzicie jest w tle, to teraz to jest dodane do bota. A długo tego nie było. No dajmy trójeczkę. Musimy utrzymać co najmniej kilometr. Dobra, padł. Przechylił się. To nie. Dobra, gdzieś go znajdę. Ja sobie kliknę, bo wiem, że on jest na wprost. A niech to, czekajcie. Teraz tylko będę widział.
Holding fire.
Ja chyba nie znajdę, dobra, trudno. Za samo widzę, mam za ciemny ekran, a tu będziecie widzieć co jeszcze ciemniej. Dobra, ja wam pokażę. Serio, teraz już tego już nie mogę przegapić, nie ma szans. Kołem był tutaj, no jestem głupi, no trudno. Ale chyba eksplodował. Mhm, wybuchnął. Amunicji dostał. I teraz się całe będzie kopciło. Tu go odwróciło, teraz on się odwróci z powrotem do normy. O, teksty się kiczują. I teraz ta część będzie na dłużej tonęła. Mimo że ta część na więcej dostała. Bo ja szybciej zatonąć. Bo tu na więcej dostawał. I nie wiem, jaki to oni wyskoczyli Japończycy. Okej, dwie części się jeszcze raz wynurzą.
Co najmniej dwa razy nam wyskoczy. Dobra, ta część już poszła na dno. Teraz ta idzie. Albo dwa razy się wynurzy i zanurzy. To się pięknie na fale jak kolejny okręt. Kolejny statek pasażerski poszedł na dno. Potem te wszystkie statki pasażerskie należały do japońskiej armii. Do japońskiej marynarki faktycznie. O kompletne odcięcie się od tego. I kolejne okręty poszły na dno. O, o. Śmigę mi katkuje. Czy coś wykryli? Jak będzie kolejny taksy forty, to chętnie zaatakuje, ale mamy bardzo mało torped. Ale wiedzieć, że mamy bardzo malutko mamy torped i to jest naprawdę cienko z nami.
1, 0. Yes, sir.
Bardzo cienko.
Bearing. 2.
A, ja się nawet nie zanurzyłem. Dałem wnurzenie.
Yes, sir. 3, 2. Periscope depth. Long range.
Kurde, muszę trzeba ciągle kontrolować ten cały system tego pływania, bo dlaczego nam się te mogą skończyć. Wiem, że gaming co chwilę mi tak ścina. Proszę, to są komunikaty, tak dalej. Jaką konwojem ciągle dają o tym. I tak od cały czas. A ładnie mieli ten. O, co tu mamy?
Warship closing, bearing 8, 5, long range.
O Boże. Wiecie, co tu mamy? Jak oni na nas płyną? Nie, tam. Nie będę tego atakował, bo to mi się po prostu nie opłaca, tak. Praktycznie. Czy oni przeciągną mi kurs? Czy oni przeciągną mi kurs? Dajcie mi tu pies kontaktowy. Daj mi tu pies kontaktowy. Jak oni przejdą nasz kurs, to będzie zajebiście.
No ja nie mogę. Chyba go nawet go widzę. Jaki fuks. I na stole wam pół to 4 torpedy, co najmniej 4 torpedy. To jest ciężko będzie trafić. Kurczę, i weź to znajdź, nie? Dość ciężko to znalezienie, to jest... Nie wiem z której strony dokładnie. Bo to jest ciężko namierzyć. O! O! Coś było. Niszczyciel. Ale tego nie chcemy widzieć. Uff, to jest ciężko zobaczyć. Czekaj, jeszcze raz się wyłączę tą drugą perspektywę. Ja wiem, że gdzieś tam jest, ale go nie widzę. Najgorsze będzie to, kiedy mnie niszczyciel znajdzie. Stop. To będzie przypierdolone, jak niszczyciel mnie odnajdzie. Dobra, wyłączę na chwilę Salina.
Ready for silent running.
Widzę tylko niszczyciel. Ale nie widzę tego okrętu, który mógł mi... który jest celem. On płynie dalej.
Yes, sir. I'm at 1/3.
On jest za daleko, że ja go wykrył. Ale będzie, że widzę tylko samą wodę. On już powinien być dawno przede mną. Ja nie będę podejmował walki z tym okrętem, jeżeli go nie widzę. O, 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 o! Coś jest! Ale to jest krążownik, tego nie chcemy. Dlatego jest daleko. No, jeszcze takiego mogę praktycznie strzelać, ale nie mam czystego strzału. Mogę próbować jeszcze trochę podpłynąć, tak? Ale tego nie będę wykonywał. Nie będę go wykonywał po prostu. Po pierwsze to jest za ciężkie, po drugie ten okręt jest cholernie do trafienia. Nie chciałem w ogniu trafić. Jak trafiłbym jednego, to oni natychmiast by poinformowaliby całą grupę. Niszczycieli i to nie miałoby nie zniszczyć. A tego bym nie chciał. Bardzo tego bym nie chciał.
Jeszcze trochę poczekajmy, niech się ten kontakt urwie. Nie będę atakował okrętu. To jest... Nie to, tylko to. Dobra. Teraz możemy płynąć dalej. No, game co jakiś czas mi to zatrzymuje, tak? Bo tu zobaczcie, ich tu ich było, to są 3, 4 okręty, bardzo ważne okręty były, ale... Chociaż mój kurs, nawet jakbym przyspieszył, to zostałby bardzo łatwo wykryty. A nie lubię tak żeby przyspieszać. Nawet tak forces? Niewielki konwój. Wiem, że mogę powiedzieć o tego konwój, ale ja mam misję tutaj, więc... Ja pozwolę im przepłynąć, pozwolę. Wreszcie mi Garmin tak mocno nie reaguje, bo nie musiałem... No definitywnie to było coś winne z mojej nagrywarki, że...
3.
A zrobimy małe strzelanie się, a co mi tam szkodzi? Zrobimy małą akcję, zrobimy strzelanie się ze samolotami. Co tam szkodzi?
Single contact. Bearing.
Jak ktoś na nas nadleci, to sprzątniemy. Kurde, nic mi nie wykrywa, nie? I to mnie rozwala. To jest? Fast?
Single bearing 1 4 8 long range.
Ile tego jest? Ja pingole, nie? Ja po prostu nie mogę. Będzie oznaczenie jak cholera będzie.
Yes, sir.
Piątka. I wlena but.
Yes, sir. Hard to starboard.
Yes, sir.
Obsadzić działo.
Yes, sir. Man the deck up.
Nawet żeby wywalimy torpedy. Te niektóre okręty. Gdzie jest reszta? Mamy 3 okręty na radarze. 4 okręty na radarze! Patrzcie, ich tu jest! Następne będą torpedy, jak to będzie pewne.
Yes, sir.
Yes, sir. Ship spotted. Yes, sir.
Kurwa.
Surface
Za blisko. Cała wstecz.
the boat.
2. Medium range.
Surface the boat.
Back emergency.
Do tyłu! Do przodu.
Surface the boat.
Yes, sir. Yes, sir.
Ahead flank.
W kogo ty durniu celujesz, idioto? On ma coś o wiele większego.
Yes, sir. Man at the gun.
Hard to starboard.
Yes, sir.
Hard to starboard.
Ship spotted.
Zobaczcie, tego jest. Dobra. Już mi zabraknie amunicji na to. Ja wiem, ile trzeba strzałów z tego na to, co nawet dwie torpedy. Dwie lufowe. I zabraknie nam na tego użyję torped po prostu. Będę po prostu podpłynąłem na blisko i będę opalał torpedy. Na kilometr. I teraz pływamy dookoła. I proszę bardzo, jakie jajo. Cztery desantowce. Cztery desantowce, to jest jakiś żart. Naprawdę żart. Znaczy uda mi się te wszystkie te cztery desantowce. Znaczy,